Cześć i czołem! Witajcie w kolejnym odcinku Prosto z pieca, gdzie serwuję wam najświeższe, najciekawsze premiery gier. Dziś czeka nas prawdziwa mieszanka gatunków od epickiego RPG przez strategiczną grę o mrowiskach po piracką przygodę w stylu Yakuzy. Zaczniemy od Avowed, mrocznego RPG akcji, który przeniesie nas do fascynującego świata Pillars of Eternity. Następnie zanurzymy się w Microtopii, gdzie zbudujemy własną kolonię mechanicznych mrówek. Cinema Simulator pozwoli nam wcielić się w rolę menedżera kina, a Cabin Crew Simulator pokaże, jak wygląda praca stewardessy czy stewarda. Na koniec jak zwykle czas na 5 do kwadratu, czyli mój wybór 5 gier do 25 zł i darmowe gry z Epic Games Store. Zaczynajmy! Dzisiejsze zestawienie rozpoczniemy od Avowed. Jest to obiecująca gra akcji RPG z perspektywy pierwszej osoby, która zabierze nas na żyjące ziemię, czyli zupełnie nową wyspę w uniwersum znanym z serii Pillars of Eternity. Za produkcję odpowiada mistrzowski zespół Obsidian Entertainment, więc możemy spodziewać się wciągającej fabuły i rozbudowanych opcji rozgrywki. Wcielimy się w wysłannika Aedyru, którego zadaniem jest zbadanie tajemniczej plagi pustoszącej ten magiczny region. Szybko okaże się, że nasza misja stanie się czymś o wiele bardziej osobistym, a podejmowane przez nas decyzje będą miały ogromny wpływ na żyjące ziemię, ich mieszkańców i naszych towarzyszy. Gra zaoferuje nam dynamiczny system walki, w którym połączymy miecze, magię i broń palną oraz tarczę, dostosowując styl gry do własnych preferencji. W podróży towarzyszyć nam będą różnorodni kompani, każdy z unikalnymi umiejętnościami i własną historią. Nasze relacje z nimi i wybory, których dokonamy, ukształtują ich losy. W Avowed zapowiada się też prawdziwa uczta dla oczu. Gra ma zaoferować przepiękną grafikę, szczególnie na PC z opcjami 4K, nieograniczonymi klatkami na sekundę i zaawansowanym ray tracingiem, który ożywi świat gry niesamowitymi efektami świetlnymi i cieniami. Dla posiadaczy odpowiedniego sprzętu gra zaoferuje także wsparcie dla technologii Nvidia DLSS i Reflex oraz ultraszerokich monitorów, zapewniając jeszcze lepsze wrażenia wizualne i płynność rozgrywki. Gra została wydana 18 lutego, a jej wydawcą tytułu jest Xbox Game Studios. Tego samego dnia została wydana Microtopia. Jest to gra, w której wcielasz się w zarządcę kolonii mechanicznych mrówek. Twoim głównym celem jest rozwijanie i rozprzestrzenianie swojej mrówczej cywilizacji w świecie pełnym elektronicznych odpadów. Zaczynasz z królową, którą wysyłasz, by założyć pierwsze gniazdo, a potem wszystko zależy od ciebie. Musisz tworzyć szlaki transportowe, budować różne struktury i wydawać rozkazy swoim mrówkom robotnikom. Głównym zadaniem jest zbieranie surowców, przetwarzanie ich na potrzebne produkty i regularne karmienie swojej królowej, bo to ona jest kluczem do rozwoju kolonii. Gra oferuje sporo możliwości optymalizacji i dostosowywania. Możesz wykorzystywać czujniki i bramki logiczne, by automatyzować procesy, a także kategoryzować mrówki, tworząc różne kasty, kopaczy, wynalazców, a nawet latające jednostki. Rozbudowane drzewko technologii pozwoli Ci odblokować nowe funkcje i ulepszenia dla Twojej kolonii. W miarę postępów będziesz eksplorował nowe, zróżnicowane biomy, odkrywał nowe gatunki roślin i sposoby wykorzystywania zasobów. Musisz pamiętać o zachowaniu równowagi w ekosystemie, bo produkcja generuje zanieczyszczenia.
Możesz grać na wiele sposobów, stawiać na zrównoważony rozwój albo wręcz przeciwnie, na agresywną eksploatację zasobów. Wybór strategii należy do Ciebie. Microtopia zapowiada się jako ciekawa gra strategiczna, w której liczy się pomysłowość i umiejętność zarządzania mrówczą społecznością. Producentem tytułu jest Cordyceps Collective, a wydawcą Goblins Publishing oraz Gamera Games. 20 lutego Ryu Ga Gotoku Studio dzięki wydawcy Sega wydało Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Goro Majima, znany fanom serii Yakuza, jako legendarny gangster powraca w zupełnie nowej roli. Tym razem wcielamy się w pirata, który stracił pamięć i próbuje odnaleźć swoje miejsce w tym zwariowanym świecie. Akcja rozpoczyna się na bezludnej wyspie, gdzie Majima budzi się, nie pamiętając, kim jest. Na szczęście los stawia na jego drodze chłopca imieniem Noah, który ratuje mu życie. Wspólnie wyruszają w morze, próbując odkryć tożsamość Majimy. Wkrótce zostają wplątani w konflikt z bezwzględnymi piratami, którzy poszukują legendarnego skarbu. Twórcy gry obiecują nam dynamiczne starcia na lądzie i morzu. Będziemy mogli zebrać własną załogę, ulepszać statek i siać postrach wśród wrogich piratów. Same bitwy morskie zapowiadają się niezwykle emocjonująco. Będziemy musieli manewrować, unikać ostrzału i w końcu abordażować wrogi statek. Walka wręcz z kapitanem to prawdziwy test umiejętności. Gra oferuje nam dwa style walki. Wściekły pies to szybkie i precyzyjne ataki idealne do ogłuszania przeciwników. Z kolei pirat to dwa krótkie miecze i masa pirackich sztuczek, które pozwolą nam posłać wrogów na dno. Możemy dynamicznie zmieniać style, tworząc własne unikalne kombinacje. Twórcy obiecują, że w grze nie zabraknie humoru i niezapomnianych przygód. I ostatnia na dziś propozycja jest przykładem, że w Prosto z pieca wyszukuję dla Was gry, które nie są u mnie takim oczywistym wyborem. W There's a Gun in the Office dramatyczny wyścig z czasem rozgrywa się w czterech ścianach pokoju, w którym uwięziony bohater musi znaleźć sposób na ucieczkę. Porwany i pozbawiony środków obrony staje w obliczu przerażającego wyzwania. Jego porywacze powracają każdego dnia, co zmusza go do działania w ukryciu i z niezwykłą precyzją. Każdy ślad, każdy drobny szczegół może zniweczyć szansę na wolność. W tej klaustrofobicznej pułapce bohater ma tylko 5 dni od poniedziałku do piątku, aby odkryć drogę ucieczki. Czas nieubłaganie ucieka, a presja rośnie z każdą godziną. Czy uda mu się przechytrzyć porywaczy i uciec na czas? Czy zostanie uwięziony na zawsze? Twórcy gry stawiają przed graczem trudne wyzwanie. Każda decyzja ma znaczenie, a każdy błąd może być kosztowny. Czy uda się połączyć spryt, odwagę i determinację, aby odzyskać wolność? Czas pokaże. Jedno jest pewne, emocji i napięcia w tej grze nie zabraknie. Producentem tytułu jest studio Ragear, zaś na rynku gra pojawiła się dzięki polskiemu wydawcy Take IT Studio. I to był ostatni tytuł, który w pełnej wersji zadebiutował na rynku. Tradycyjnie więc zapraszam do zabawy, w której możecie wybrać swojego faworyta na premierę tygodnia. Głosowanie powinno być już w zakładce posty u mnie na kanale. A ja przechodzę do kolejnych tytułów, które już można zakupić we wczesnym dostępie. Obydwa mają w nazwie symulator, więc powinny zainteresować niejednego z Was. Pierwszy z nich to Cinema Simulator 2025. W symulatorze tym wcielamy się w rolę menedżera kina. To my decydujemy, jakie filmy zawładną ekranami, a widzowie będą ustawiać się w kolejkach po bilety. Kluczem do sukcesu jest poznanie swojej publiczności, co ich bawi, wzrusza, a może przeraża. Czy wolą komedie romantyczne, akcje, czy może ambitne kino artystyczne, to od nas zależy, jakie filmy zagoszczą na ekranach naszego kina. Starannie planujmy seanse tak, by sale pękały w szwach, a widzowie wychodzili zadowoleni. Pamiętajmy, to my jesteśmy odpowiedzialni za premiery każdego tygodnia. Kino to nie tylko filmy, ale i komfort widzów. Niestety czasem zdarzają się osoby, które zakłócą ten spokój. Palacze, głośne rozmowy, a nawet próby nielegalnego nagrywania filmów. Z tym wszystkim będziemy musieli się zmierzyć. Żaden seans nie może się obyć bez pysznego popcornu i zimnych napojów. Zadbajmy o bogaty wybór przekąsek, które umilą widzom czas spędzony w kinie. W prowadzeniu kina pomoże Wam kompetentny zespół. Zatrudniajcie osoby, które będą dbały o porządek, obsługiwały klientów i dbały o to, by wszystko działało jak w zegarku. Symulatorem kina możemy się cieszyć od 17 lutego. Jego producentem i wydawcą jest Hogo Games. Kolejny symulator przeniesie nas w świat lotnictwa, ale nie zasiądziecie w nim za sterami żadnego samolotu, a wręcz przeciwnie, bo w Cabin Crew Life Simulator będziecie odpowiedzialni za najwyższy standard obsługi pasażerskiej w samolotach, od dbania o czystość kabiny, przez serwowanie jedzenia i napojów, po reagowanie na sytuacje awaryjne, takie jak pierwsza pomoc czy ewakuacja. Gra oferuje angażującą rozgrywkę, gdzie obserwujesz, jak pasażerowie wsiadają na pokład, chowają bagaż i przygotowują się do podróży. Po każdym locie zarobione pieniądze i napiwki inwestujesz w nowe mundury oraz kosmetyki. Zdobywając doświadczenie, będziesz mógł rozwijać swoją karierę, rekrutować i szkolić innych stewardów czy stewardessy, a także decydować o zwolnieniach, jeśli ktoś nie spełni twych oczekiwań. Rozpoczęcie gry jest banalne. Załóż mundur, sprawdź informacje o locie na tablecie, przejdź kontrolę bezpieczeństwa i przygotuj kabiny na przyjęcie pasażerów. A z lotu na lot dąż do perfekcyjnej obsługi, by zdobyć tytuł najlepszej stewardessy lub najlepszego stewarda na świecie. Producentem i wydawcą tytułu wypuszczonego we wczesnym dostępie 19 lutego jest Soga STD. W kąciku najnowszych aktualizacji nie mogę Wam nie powiedzieć o update'cie numerowanym jako 1.2 do Stalkera 2. Wprowadza ona ponad 1700 poprawek i ulepszeń. Twórcy skupili się na balansie rozgrywki, lokacjach, zadaniach, błędach, wydajności i sztucznej inteligencji. I tak m.in. AI w zonie została mocno ulepszona. NPC teraz sprawniej podchodzą do ciał, podnoszą najlepszy loot i broń, a nawet wymieniają ją na potężniejszą. Poprawiono też zachowanie mutantów w walce. Nie będą się już zacinać na przeszkodach, a ich ataki będą bardziej zróżnicowane. Skradanie się też stało się bardziej realistyczne. NPC potrzebują teraz więcej czasu na identyfikację gracza, a ich celność strzelania została poprawiona. Twórcy nie zapomnieli o balansie rozgrywki, zmniejszono efekty antyradiacyjne, a NPC w egzoszkieletach będą pojawiać się rzadziej. Dodano też możliwość handlu z nowymi postaciami w hubach. Wiele uwagi poświęcono optymalizacji i eliminacji błędów. Gracze mogą spodziewać się mniejszej liczby spadków FPS i ponad 100 naprawionych błędów typu Exception Access Violation. Fabuła główna i poboczne misje również przeszły gruntowny przegląd. Naprawiono błędy w logice zadań, a także usprawniono dialogi i przerywniki filmowe. Zmian doczekała się również sama zona. Poprawiono wygląd wielu lokacji, dodano nowe anomalie i artefakty, a także ulepszono interaktywne obiekty.
Gracze z pewnością ucieszą się z poprawek dotyczących ekwipunku i stanu postaci. Naprawiono błędy w animacjach, dodano nowe funkcje takie jak parkour z pozycji kucznej oraz ulepszono interfejs użytkownika. To tylko niektóre z najważniejszych zmian, jakie wprowadza aktualizacja 1.2. Pełna lista jest o wiele dłuższa i obejmuje ponad 1700 pozycji. Dzięki zaangażowaniu społeczności graczy Stalker 2 staje się coraz lepszy i bardziej dopracowany. A teraz czas na 5 do kwadratu, czyli mój subiektywny wybór 5 gier do 25 zł. Niektóre promocje kończą się lada chwila, więc warto być prosto z pieca na bieżąco. W tym tygodniu w Epic Games Store są dwie gry do zgarnięcia, więc bez zbędnego wstępu od razu przejdźmy do pierwszej z nich. World War Z Aftermath to kolejna odsłona popularnej strzelanki kooperacyjnej, która zabierze nas w sam środek apokalipsy zombie. Twórcy przygotowali dla nas 6 nowych misji, które przeniosą nas w różne zakątki świata zniszczone przez zombie. Od Nowego Jorku po Jerozolimę będziemy walczyć o przetrwanie, stawiając czoła hordom nieumarłych. Aftermath to również nowa, bardziej immersyjna perspektywa. Dzięki trybowi z widokiem z pierwszej osoby wcielimy się w rolę bohatera i jeszcze bardziej wczujemy się w ten niebezpieczny świat. World War Z to dynamiczna strzelanka, w której możemy współpracować z maksymalnie 4 graczami. Hordy zombie są ogromne, a starcia z nimi niezapomniane. The Swarm Engine generuje setki zombie, które zachowują się jak prawdziwy tłum, wspinają się po ścianach, blokują w wąskich przejściach i stanowią prawdziwe wyzwanie dla graczy. A jeśli zmęczyły Was hordy zombie i walka o przetrwanie, to Epic ma dla Was drugi tytuł dostępny całkowicie bezpłatnie. W Garden Story przeniesiemy się do uroczej wioski, w której czas płynie wolniej, a mieszkańcy to owoce i warzywa. Naszym zadaniem będzie odbudowa tego miejsca i odkrycie tajemnic jego przeszłości. Czeka nas mnóstwo zadań od obrony przed tajemniczą Rot po uprawę ogródków i budowę bibliotek. Garden Story to gra, w której tempo rozgrywki zależy od nas. W grze czekają nas 4 urocze regiony tętniące życiem i wypełnione po brzegi uroczymi mieszkańcami. Będziemy mogli pomagać im w codziennych sprawach, wykonywać zadania i budować poczucie wspólnoty. Nie zabraknie również elementów walki. Musimy stawić czoła wspomnianej Rot, która zagraża wiosce. Do dyspozycji będziemy mieli różnorodne narzędzia i przedmioty, które pomogą nam w walce, a także w rozwiązywaniu zagadek i uprawie ogrodów. Obydwa tytuły możecie bezpłatnie przypisać do swojego konta jeszcze do 27 lutego do godziny 17.
W notowaniu 49 muszę przyznać, że mocno mnie zaskoczyliście. Najnowsze Civilization 7 musiała ustąpić remasterowanej Larze Croft, bo 45% z 33 oddanych głosów było właśnie na remasterowaną trylogię Tomb Raidera i to właśnie ten tytuł powalczy o miano premiery lutego. Wszystkim głosującym bardzo dziękuję i już zapraszam na kolejne notowania, które już powinny być w zakładce posty u mnie na kanale. A na dziś to tyle. Bardzo dziękuję za uwagę i już zapraszam na kolejny odcinek z jeszcze ciepłymi premierami, które jak co tydzień wyciągam dla Was prosto z pieca. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!